Podoba?
Mega sztosik, ten niebieski jest lepszy i no z takim diamentem, ale
Ale z takim połyskiem jest to. Tak, dobrze powiedziane. Takie jakby pod diament podchodzi, podchodziło, taka ten. Zobaczcie, słuchajcie, otworzyłem Mortal Kombat jedenaście na y, PlayStation pięć, ale zaraz o tym wszystko powiem. Trzymaj, Jax.
już trzymam.
Kręć mnie, ja tam się przebiję.
Ale to by było lepsze, jakby było złoto, a nie srebrne.
Y, tak, dobra, nakręć mnie.
Już.
Tutaj jestem. Tak więc, chłopaki, na kanał Maniak Gaming zadebiutuje niebawem unboxing, więc wszystko wam tam wytłumaczę, pokażę. Na szybkości zobaczcie, jak wygląda głowa Sub-Zero. No mega wygląda z porównaniem Skorpiona. Dwie fajne figurki, figurki, dwie fajne głowy będą się prezentowały. No Sub-Zero jest Skorpion, jest po prostu przeciwieństwo, a tak naprawdę jedno z drugim się uzupełnia, bo bez Sub-Zero nie ma Skorpiona i na odwrót, tak więc lód, ogień, super. Kupiłem edycję Mortal Kombat jedenaście na PlayStation pięć, troszkę zrobiłem błąd, szybko go naprawiłem i dokupiłem PlayStation cztery. Więcej szczegółów na Maniak Gaming oraz na Tom Swidek też powiem, bo będę testował. Yy, yy, dobra, może w takim szybkim yy, tym wam wytłumaczę. Patrzcie, mamy Mortal Kombat cztery, y, mor-, mamy Mortal Kombat jedenaście Ultimate na PlayStation cztery oraz na PlayStation pięć. Wszystko fajnie, prawda? Y, na PlayStation cztery dostajemy kodzik, w którym jest napisane, że mamy darmowy upgrade, prawda, do PlayStation pięć. Spoko. Ale też dodatkowo tutaj jest napisane, że zawiera e, redeem code na Kombat Pack jeden, Aftermath, czyli cała ta zawartość Ultimate, tak? Super. Dodatkowo jakieś skiny mało znaczące, e, ale najważniejsze, cała zawartość, czyli ten Ultimate też jest, słuchajcie, na płycie. Tutaj mamy disk data oraz play disk, prawda? E, więc tutaj mamy gameplay, tam mamy instalkę. I wszystko fajnie, więc o co chodzi z tym? Ja już to instalowałem na PlayStation pięć i działa to tylko i wyłącznie w zgodności, słuchajcie, PlayStation cztery, ale cała zawartość, ten Ultimate, jest zawarta na płytach, bo z tego mi się zainstalowało, więc superancko. Więc teoretycznie tu jest tylko i wyłącznie e, upgrade graficzny do PlayStation pięć, ale jest napisane, że też jest dodatkowo Kombat Pack. Jestem ciekawy, sprawdzimy to w oddzielnym filmie, więc polecam kupić, w szczególności dwieście dziewiętnaście złotych Limited Edition ze Steelbookiem, e, Mortal Kombat Ultimate. Kupiłem na piątce, no bo wiadomo, połasiłem się, mówię, fajnie na piątce mieć, ale na piątce jest tylko jedna płyta. I na tej płycie to jest po prostu zwykły Mortal Kombat Ultimate plus wszystko w kodzie. Wszystko, cały g-, g-, Cały ten Ultimate ściągamy w kodzie. No słabo, więc ja sobie piątkę, na piątkę nawet nie otwieram, sprzedam to sobie za dwie stówki. Kupiłem to, a tą za jakiś czas sobie dokupię używkę, żeby mieć to po prostu w kolekcji, bo już kupiłem e, pod piątkę. No i tyle, kochani, zobaczymy ten kodzik, tak więc tutaj e, i co jeszcze lepsze? Lepsze to, że to odpalimy na piątce i zagramy na e, DualShockach, słuchajcie. Co, Kubuś?
Nic.
Zagramy, zagramy na DualShocka, więc y, dwa kontrolery na pewno będziemy mieli w zasięgu ręki. Tutaj będzie gorzej, bo trzeba dokupić od razu z automatu drugi kontroler DualSense, tak? Więc tutaj wszystko śmiga na piątce i jeszcze wykorzystuję, y, wszystko jest na płycie, gramy na piątce i korzystamy z kontrolerów z PlayStation cztery zarówno, tak więc e, fajnie e, i tyle. No patrzcie, zobaczcie, no ten Sub-Zero wygląda zajebiście. Scorpion Sub-Zero, no mega sprawa, ta szczegółowość, tutaj te, te wiązadła. Scorpion tego nie posiada, on ma taki kaptur zarzucany, tutaj Sub-Zero troszkę inaczej e, to wygląda. Jestem mega zadowolony, e, całą re relację z unboxingu zobaczycie na kanale Maniak Gaming. I co, pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, heja!
Yo.